Przestań, słyszysz? Przestań!
Słucham? Chcę się zabawić, więc odwal się, pajacu.
O bogowie!
Ruszysz dupę, czy mam ci jeszcze raz spuścić lanie?
Ty gnido! Ludzie zawsze gadają. To się już nie powtórzy.
Pouciekali jak zające.
Diego.
Byłem zupełnie sam.
Najpotężniejszy cień Diego.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To najpotężniejszy człowiek w całej kolonii.
Ludzie zawsze gadają. Witaj!
Co?
Wynoś się stąd! Proszę.
Kim jesteś? Czego chcesz?
W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Nazywam się Diego. A to jest stary obóz.
A co to ma wspólnego ze mną?
Twoje zachowanie łamie zasady starego obozu, dlatego...
Do zobaczenia.
Chyba żartujesz, ty gnijący ochłapie. Nie dam się robić w konia.
Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa.
O. Grozisz mi, robolu? Może najpierw cię uleczę. Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą. <laughs> I co teraz zrobisz?
Dziękuję ci, przyjacielu. To było dobre.
Co to za przedstawienie? Już po tobie. Zginiesz. Cholera! Nie zadaję mu nawet najmniejszych obrażeń.
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Mam w dupie twoją propozycję.
Jak sobie chcesz. Ale jeśli chcesz walczyć,
Potrzebujesz odpowiedniej
muzyki.
Zaczynaj!
Jak tam sobie chcesz, kretynie. Porachuję ci kości.
Oni zrobią sobie krzywdę.
O bogowie!
Ta broń jest teraz moja. Koniec! Już po walce! Dziękuję!
Chodź za mną.
Zabij go.
Tak, dokładnie. Zabij go. Nie musimy go zabijać. Postawisz wszystkim po miksturze. Co ty na to?
Słucham?
Jesteś wybrańcem Innosa. Na pewno masz przy sobie sporo złota.
Gdzie to znalazłeś?
Na placu wymian nad opuszczoną kopalnią w skórzanej torbie.
Niech będzie. Przepraszam, nie chciałem być złośliwy.
Proszę o wybaczenie w jego imieniu.
Nie ma sprawy.
Jeśli o mnie chodzi, nie ma spraw.
Dobra robota, kolego.
Dziękuję wam, przyjacielu. Powitajmy zatem nowego mieszkańca starego obozu.
Kto? Ja? Dobrze.
Idę do łóżka.